W poprzednim materiale było czym oko nacieszyć, z tego względu, że mówiliśmy sobie o semaforach kształtowych. To teraz coś z XXI wieku, a mianowicie semafory świetlne. Zanim przejdę do sygnałów na tych semaforach, zanim powiem o prędkościach, jakie możemy zastosować, oczywiście krótkie ABC dotyczące semaforów świetlnych, a mianowicie wyróżniamy semafory obsługiwane i samoczynne. Obsługiwane, czyli przez pracowników posterunków nastawczych, mowa tu oczywiście o dyżurnych ruchu i nastawniczych, a także mamy semafory samoczynne, takie, które nie są obsługiwane. Tutaj występują one na samoczynnej blokadzie liniowej, no po nowemu będzie to wieloodstępowa blokada liniowa, czyli sami sobie maszyniści regulujecie ruch pociągów na podstawie zajętości poszczególnych odstępów. Ok, maszty semaforów obsługiwanych malowane są na kolor czerwono-biały. Zresztą po prawej stronie to widać. Jest to stacja Bydgoszcz Główna dla niewtajemniczonych, semafory wyjazdowe w kierunku albo Torunia, albo Laskowic Pomorskich, a bliżej Bydgoszcz Leśna i Maksymilianowo. Ale gdy przejdziemy się na SBL-kę, czyli na samoczynną blokadę liniową, jeszcze raz po nowemu wieloodstępowa blokada liniowa, widzicie, ciężko będzie tutaj przerzucić się na wieloodstępową blokadę liniową, bo wszędzie ta SBL-ka w głowie jeszcze jest. Tutaj maszty semaforów samoczynnych malowane są na kolor biały. To właśnie wyróżnia semafory obsługiwane od semaforów samoczynnych. I to, czego nie miały semafory kształtowe, a to właśnie co mają semafory świetlne, to jest właśnie między innymi możliwość przeczytania tego, co jest na następnym semaforze, bo tutaj właśnie czytanie sygnałów opiera się na światłach koloru zielonego i pomarańczowego. Również mogą być w kombinacji dwóch świateł, dolnego i górnego. Dolne światło ewentualnie może być jeszcze uzupełnione pasem albo koloru zielonego, albo pomarańczowego. Takie ABC zrobiliśmy, to teraz przejdziemy sobie właśnie do takiego wstępu związanego z tymi semaforami świetlnymi. On już był w zasadzie, ale jeszcze warto sobie przypomnieć sygnalizacji, szanowni Państwo, nigdy dość. Pamiętajcie jedno, sygnalizacja w Polsce jest sygnalizacją prędkościową, czyli pokazuje nam prędkość. Wyjątek jest wieloodstępowa blokada liniowa, inaczej mówiąc SBLK, bo tam, uwaga, zawsze prędkość jest rozkładowa. Sygnały na semaforach samoczynnej blokady liniowej pokazują nam ilość wolnych odstępów. O tym należy pamiętać. Tam nie ma sygnalizacji prędkościowej. To jest właśnie ten wyjątek.
Czytanie sygnałów opiera się na światłach koloru zielonego i pomarańczowego. One mogą być w formie ciągłej albo migającej, w formie stałej albo migającej i ewentualnie pas koloru zielonego albo pomarańczowego. Za chwileczkę powiem, co one tutaj mogą. Teraz uwaga, taki starter pack, jeżeli chodzi o semafory wjazdowe i wyjazdowe, bo przeważnie uwaga. Jak mamy semafor wjazdowy, to przeważnie jest tak, że on będzie również pełnił funkcję tarczy ostrzegawczej dla semafora wyjazdowego. Dlatego widzimy, przeważnie jest tak, mówię, to co powiem, to jest taki starter pack, a mianowicie przeważnie jest tak, że semafory wjazdowe są pięciokomorowe, a wyjazdowe cztero, ale uwaga, nie zawsze, pamiętajcie, nie zawsze, bo semafory wjazdowe mogą być, nie wiem, trzykomorowe, dwukomorowe, tak? Wyjazdowy może być, nie wiem, pięciokomorowy, czterokomorowy, jednokomorowy. Różnie bywa, tak? Wszystko w zależności od warunków techniczno-ruchowych. Ale uwaga, taki starter pack, jeżeli chodzi o ten semafor wjazdowy, wyjazdowy, jest taki, że zielone światło, uwaga, ciągłe, będzie w przypadku semaforów wjazdowych i wyjazdowych. Czemu na wjazdowym jeszcze jest zielone migające? Tak jak powiedziałem, z tego względu, że ta górna komora semafora wjazdowego pełni funkcję tarczy ostrzegawczej dla semafora wyjazdowego, więc w tym przypadku, jeżeli na wyjeździe będzie prędkość do 100 km na godzinę, to w postaci zielonego światła migającego nam tutaj powie, to semafor wjazdowy. Jeżeli chodzi o czerwone światło, to tutaj przeważnie na wjazdowym będzie usytuowane na środkowej komorze. W przypadku semafora wyjazdowego będzie to druga komora od góry. Mamy też pomarańczowe. Uwaga, najpierw zacznijmy od łatwiejszego. Pomarańczowe dolne mówi nam, że jazda odbywa się z prędkością do 40 km na godzinę. Uwaga, ale jeżeli będą dwa światła, no to może być, mówię, albo pomarańczowe dolne i górne zielone, albo pomarańczowe dolne, górne zielone migające, górne pomarańczowe migające, górne pomarańczowe stałe. Dlatego po to na wjazdowym, mówię, te dwie komory, które są nad światłem stój, światłem czerwonym, mówią nam właśnie o tym, co będzie na semaforze wyjazdowym. Także dwie dolne komory to co jest teraz, a dwie górne to co jest później. Na semaforze wyjazdowym jest tak, że dół pokazuje, co jest teraz, góra pokazuje, co jest na szlaku. Dlatego przeważnie na szlaku jest prędkość rozkładowa, dlatego na semaforze wyjazdowym nie będzie żadnego zielonego migającego, bo zawsze na szlaku jest prędkość rozkładowa. Ok, jeżeli oczywiście semafor nie jest powiązany z żadnym innym semaforem, ani tutaj w tym przypadku z żadną blokadą liniową samoczynną, ale o tym spokojnie powiemy sobie jeszcze dzisiaj.
I ta dolna komora, uwaga, jest przeznaczona dla sygnału zastępczego lub sygnału jazda manewrowa dozwolona. Ogólnie mówiąc, jest przeznaczona dla światła koloru białego. Teraz uwaga, czy widzimy, że biały migający, czyli sygnał zastępczy, możemy zastosować na semaforze wjazdowym i wyjazdowym. A teraz pytanie, kto zada, jazda manewrowa dozwolona. Czemu tylko na semaforze wyjazdowym? Ponieważ semafory wyjazdowe mogą być wyposażone w małą literkę M, a semafory wjazdowe, uwaga, to co Wam mówiłem kiedyś, niestety, ale semafory wjazdowe nie są przystosowane do podawania takiego sygnału. Na semaforach wjazdowych nigdy nie spotkacie małej literki M. Mała literka M tylko na semaforach wyjazdowych i drogowskazowych. To są semafory stacyjne. Ok, to jest taki, uwaga, starter pack, jeżeli chodzi o tutaj te semafory. Wjazdowy, wyjazdowy, wjazdowy jednocześnie pełni funkcję tarczy ostrzegawczej dla semafora wyjazdowego. Mówię, to może być, ale nie musi. Ok, sygnał na semaforze może być wyświetlany w kombinacji jednego lub dwóch świateł, a mianowicie, uwaga, mogą być dwa światła albo jedno światło. I teraz uwaga, jeżeli mamy dwa światła, to na pewno na pierwszej drodze przebiegu będzie jakieś ograniczenie prędkości. Jeżeli będzie kombinacja jednego światła, to na bank na pierwszej drodze przebiegu mamy prędkość zawsze maksymalną rozkładową, a to, co jest później, to nam pokaże właśnie wtedy te jedno właśnie światło. No i uwaga, w przypadku semafora wjazdowego mamy tak, że na pierwszej drodze przebiegu prędkość jest zawsze maksymalna, ta prędkość rozkładowa, którą możemy zastosować, bo ten sygnał odnosi się do semafora przeważnie wyjazdowego albo kolejnego, bo ten semafor wjazdowy może być powiązany z kolejnym semaforem. Nie zawsze będzie to semafor wyjazdowy, bo może to być semafor drogowskazowy. Także taka jest tutaj zasada. Jak będzie na wyjazd, to pamiętajcie, w tym przypadku, jeżeli semafor nie będzie w żaden sposób powiązany z innym semaforem albo żadną inną blokadą, to zawsze będzie takie coś, że zawsze będzie jedno światło zielone ciągłe, czyli prędkość maksymalna nie tylko w obrębie stacji, bo mówi nam to dół, ale również na najbliższym szlaku odstępie. Taka jest tutaj, szanowni państwo, zasada. Jeżeli chodzi o semafor wjazdowy, uwaga, a mamy dwa światła, to w tym przypadku zobaczcie, zawsze na pierwszej drodze przebiegu będzie jakieś ograniczenie albo do 40, do 60 lub 100 km na godzinę. Do 40 będzie wtedy, jeżeli dolne światło będzie tylko i wyłącznie samo pomarańczowe ciągłe. Oczywiście górne też będzie, ale mówię teraz o samym dole. Czyli na dole będzie jedno światło pomarańczowe ciągłe, czyli mówi, że nam to jest ograniczenie do 40 na godzinę. Jeżeli będzie uzupełnione te dolne światło pomarańczowe ciągłe z pasem koloru pomarańczowego, to prędkość wtedy zwiększamy, w sensie ograniczamy, ale zwiększamy do 60 km na godzinę. Tak to można powiedzieć, bo zmniejszamy prędkość, bo jest jakieś ograniczenie prędkości, ale w stosunku do prędkości 40 km na godzinę to podwyższamy prędkość. Ok, ale jeżeli będzie dolne światło pomarańczowe ciągłe, uzupełnione pasem koloru zielonego, no to w tej sytuacji ograniczamy prędkość do 100 km na godzinę. Pas zielony równa się 100 km na godzinę. No i to górne światło odnosi się do semafora wyjazdowego lub kolejnego, na przykład drogowskazowego. W przypadku, uwaga, semafora wyjazdowego taka sama sytuacja, czyli zawsze na drodze przebiegu będzie ograniczenie do 40, 60 lub 100, a górne światło, jeżeli mówię, semafor nie jest w żaden sposób powiązany z następnym semaforem, to będzie zawsze zielone, ciągłe. Taka jest tutaj, szanowni państwo, zasada. No i sygnał na semaforach czytamy od dołu do góry, czyli dolna część odnosi się do najbliższego przebiegu, do tego, a górna część do kolejnego przebiegu. I tak, uwaga, czytamy góra, dół, góra, dół, góra, dół. Góra tego powiązane z dołem tamtego i tak dalej, i tak dalej. Tak sobie musimy tu, uwaga, czytać. Pamiętajcie o tym. Spokojnie będzie taki materiał, zresztą już nagrałem. Jest on na YouTubie właśnie tutaj kombinacje różnych typów sygnałów na sygnalizatorach, to sobie na spokojnie możecie sobie zobaczyć. Ok, tak samo tutaj zobaczcie sygnał na semaforach, czytamy od dołu do góry, czyli dolna komora odnosi się do tego najbliższego przebiegu, a górna w tej sytuacji do kolejnego. Taka jest, szanowni państwo, zasada, którą doskonale znacie. Ok, i sygnał na semaforze może być uzupełniony pasem koloru zielonego lub pomarańczowego, ale pamiętajcie, pas zawsze łączy się z dolnym światłem koloru pomarańczowego. Nie ma możliwości, bo ktoś pomyśli tak, ok, dobra, logiczne jest to, że jest dolne światło pomarańczowe z pasem pomarańczowym, ok, ale czemu w takim razie jest dolne światło pomarańczowe ciągłe i jest pas zielony, a nie pas tutaj, przepraszam, jest pas zielony, ale nie ma dolnego światła zielonego ciągłego, no bo by się zlewało. Ten pomarańcz nam mówi, że jest pewnego typu ograniczenie prędkości albo do 60, albo do 100. Taka jest po prostu zasada, którą należy tutaj pamiętać. Czyli zawsze musi być, jak jest pas, pamiętajcie, to zawsze musi być dolne światło pomarańczowe ciągłe. Nie ma możliwości takiej, że pas się wyświetli, a dolne światło pomarańczowe ciągłe nie. Takiej możliwości nie ma.
No i uwaga, przejdziemy sobie teraz do najważniejszych sygnałów na semaforach świetlnych, a mianowicie sygnał S1 stój. Jest to oczywiście czerwone światło na semaforze. Pamiętajcie, taki sygnał jest ważny dla jazd pociągowych, jak i jazd manewrowych. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo, bardzo ważne. Ok, dobra. Jedziemy dalej, bo tutaj akurat za dużo nie ma co gdybać. Dobrze, wezmę wdech, ponieważ tu się troszeczkę zatrzymamy. Sygnał S2, jazda z największą dozwoloną prędkością i uwaga, to jest taki sygnał, bo uwaga, on może być zastosowany w trzech przypadkach, a mianowicie uwaga, w semaforach stacyjnych oraz na blokadzie jednoodstępowej, czyli półsamoczynnej lub tam, gdzie w ogóle nie ma blokady, jest to, uwaga, największa dozwolona prędkość na pierwszej drodze przebiegu, szlaku lub odstępie. Wszystko zależy od tego, na jakim semaforze podamy taki sygnał. Teraz uwaga, jeżeli ten semafor będzie powiązany z następnym semaforem, to również uwaga, ta prędkość największa dozwolona będzie również obowiązywała na drugim przebiegu, bo czemu? Te górne światło zielone pokazuje nam, że na następnym semaforze, jeżeli będzie powiązany z nim, będzie mówił nam, że to będzie jazda z największą również dozwoloną prędkością, czyli na semaforze kolejnym spotkamy również sygnał z jednym światłem. Może to być zielone ciągłe, zielone migające, pomarańczowe ciągłe, pomarańczowe migające, ale ważne, że będzie to po prostu semafor z jednym światłem. Taka jest zasada po prostu, bo czytamy, mówię, od góry do dołu. Skoro tutaj w tym przypadku, szanowni państwo, jest tylko góra, to ona odnosi się do dołu kolejnego semafora, a że tam nie ma nic, to jedziemy również z największą dozwoloną prędkością również tam. Ok, ale pamiętajcie, ten sygnał również coś znaczy. Na trzystawnej, wieloodstępowej, samoczynnej blokadzie liniowej. On mówi, uwaga, że na trzystawnej co najmniej dwa odstępy blokowe są wolne. Czyli jak jadę na SBLC, a wiem, że jadę po SBLC, bo widzę to w rozkładzie jazdy, to mam takie coś, że uwaga, patrzę na rozkład jazdy, mam SS albo przykładowo jedno S, czyli wiem, że jest to blokada trzystawna, no to jedziemy i patrzymy, aha, mam na semaforze SBL-ki zielone ciągłe, czyli wiem, że co najmniej dwa odstępy blokowe są wolne, czyli spokojnie przez dwa odstępy jestem spokojny, że przede mną nic nie ma. Ale gdy ten sam sygnał, szanowni państwo, będzie na semaforze tutaj na SBL-ce czterostawnej, a potem poznam, że jest to czterostawna blokada, bo będzie miało 4SS albo 4S, to wiem, że uwaga, co najmniej 3 odstępy blokowe są wolne, także o tym należy pamiętać. Ok, Więc tutaj na trzystawnej co najmniej 2, na czterostawnej co najmniej 3 odstępy blokowe wolne. Jeszcze uwaga, zobrazuję Wam to, tak? W przypadku właśnie tutaj blokady półsamoczynnej albo semaforów obsługiwanych widzimy spokojnie, że jeżeli będzie takie coś, a życzę Wam, żebyście mieli cały czas takie coś, oczywiście jeżeli nie ma konieczności zatrzymania się na stacji celem postoju handlowego, to na semaforze wjazdowym, jak ładnie dyżurny ruchu poda Wam wjazd i wyjazd, to będzie takie coś, że S2 na wjeździe, S2 na wyjeździe, czyli teraz VMAX i potem też VMAX i na szlaku też VMAX, także fajnie, pięknie tak będzie. A pytanie ciekawostka. A czy może być taka sytuacja? No właśnie, uwaga. Ja wezmę wdech, wy pomyślcie. No i czy na semaforze wjazdowym macie S2, czyli jazda z największą dozwoloną prędkością teraz i przy następnej drodze przebiegu, a na semaforze wyjazdowym sygnał S1. Ktoś pomyśli, że jest to niemożliwe. Jest to możliwe, ale pod warunkiem, uwaga, że na środku wstawimy na przykład gdzieś mniej więcej, może nie na środku, a w odległości drogi hamowania przed semaforem wyjazdowym wstawimy tarczę ostrzegawczą semaforową, która odnosi się do semafora wyjazdowego. Czyli spokojnie możemy sobie jechać z prędkością maksymalną na pierwszej drodze przebiegu i potem, a to, co będzie na semaforze wyjazdowym, to uprzedzi nas tarcza ostrzegawcza semaforowa. Zdarzają się, szanowni państwo, przypadki, że na semaforach, że na stacjach również spotkamy w środku tarcze ostrzegawcze semaforowe, które odnoszą się do semaforów wyjazdowych albo po prostu do kolejnego semafora, bo może to być semafor drogowskazowy albo wyjazdowy. Ale uwaga, może być również sytuacja taka, że po prostu zamiast tarczy ostrzegawczej semaforowej wstawimy po prostu semafor i to będzie właśnie semafor drogowskazowy. Także taka sytuacja może mieć miejsce. Jak widać, semafor wjazdowy nie jest powiązany z semaforem wyjazdowym. Na pewno mówiłem Wam to kiedyś, że aby doszło do takiego powiązania, odległość między semaforem jednym a drugim nie może być więcej niż podwójna droga hamowania. Jeżeli jest więcej niż podwójna droga hamowania, wtedy niestety, ale nie można uzależniać sąsiadujących semaforów ze sobą. Dobrze, zobrazowanie, uwaga, na trzystawnej wieloodstępowej samoczynnej blokadzie liniowej, bo uwaga, mamy taką sytuację, że pierwszy semafor jest to semafor obsługiwany, czyli ma maszt koloru czerwono-białego. Pozostałe trzy semafory są semaforami SBL-ki, czyli samoczynnymi z masztem koloru białego. I uwaga, jeżeli teraz wyświetlę sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym, bo ja teraz pokazuję Wam stan zasadniczy, czyli jest zajętość, czyli semafor poprzedni pokaże stój. I jeszcze poprzedni pokaże S5, czyli następny semafor wskazuje sygnał stój. To co pokaże ten semafor wyjazdowy? Oczywiście sygnał S2, czyli uwaga, co najmniej dwa odstępy blokowe są wolne.
Ok, jedziemy dalej. Czterostawna, taka sama sytuacja, czyli stan zasadniczy. Dochodzi tu zielone migające. Za chwileczkę powiem, że zielone migające oznacza na SBL-ce czterostawnej dokładnie dwa odstępy blokowe wolne, ale jeżeli wyświetlę sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym, bo jeżeli pierwszy odstęp będzie wolny, to mam takie prawo, to zielone ciągłe S2 na czterostawnej mówi mi, że co najmniej trzy odstępy blokowe są wolne. Takie jest właśnie działanie tutaj SBL-ki zarówno trzystawnej, jak i czterostawnej. I ostatni sygnał, uwaga, posłuchajcie, najczęściej ludzie na tym oblewają. Powiem Wam szczerze ze statystyk, wiem, że sygnał S3 najwięcej sprawia problemów, bo czytamy i nie rozumiemy. Ale nie ma się to dziwić, bo uwaga, to jest jazda z największą dozwoloną prędkością i myślnik. W przodzie są dwa odstępy blokowe wolne lub przy następnym do 100. No właśnie, jak to jest możliwe, że co to są odstępy blokowe wolne i że przy następnym do 100? Właśnie wszystko zależy od tego, na jakiej blokadzie, na jakim semaforze to podamy, bo uwaga, w przypadku semaforów obsługiwanych, uwaga, na pierwszej drodze przebiegu jedziemy z największą dozwoloną prędkością. Czemu? Bo na dole nie ma nic. Ale tak reguluj prędkość, aby przy następnym jechać z prędkością do 100 km na godzinę. Czyli wiemy, że kolejny semafor na bank będzie miał sygnał zezwalający z prędkością do 100 na godzinę, a więc musi mieć pas koloru zielonego, bo tak to się łączy. Góra moja z dołem kolejnego. Uwaga, ale na czterostawnej, bo taki sygnał spotkamy tylko na czterostawnej blokadzie liniowej i mówi, że dokładnie dwa odstępy są wolne. Nie co najmniej dwa, tylko dokładnie dwa. Pamiętajcie o tym, bo mi dwóch na egzaminie wewnętrznym zaznaczyło co najmniej dwa. Nie, nie. Zielone migające, uwaga i pamiętajcie, nie dajcie się wpuścić maliny, bo zielone migające jest tylko na czterostawnej. Nie ma zielonego migającego na trzystawnej blokadzie liniowej. Jak sama nazwa wskazuje, trzystawna blokada liniowa, tylko trzy sygnały. Czterostawna, cztery sygnały, bo właśnie tym czwartym jest S3, przepraszam. I zobrazowanie, uwaga. Jeżeli na semaforze wjazdowym będę miał takie coś, to na bank od tego miejsca do 100 na godzinę. Czyli teraz jadę VMAX, ale tak reguluję prędkość, bo od tego miejsca do 100 na godzinę. Pamiętajcie o tym. I tu na pewno będzie jakiś sygnał zezwalający z prędkością zmniejszoną do 100 i tam na pewno będzie semafor sygnał zezwalający z pasem koloru zielonego. Oczywiście uzupełniony dół również pomarańczowy ciągły.
Ok, i teraz uwaga, w przypadku wyjazdowego semafora wszystko zależy od tego, uwaga, bo na bank, jeżeli jest to semafor wyjazdowy i takie coś widzę na semaforze, to na pewno mój semafor jest powiązany z jakimś innym semaforem. Może to być semafor SBL-ki, albo może to być semafor kolejnego posterunku, a mianowicie, jeżeli jest to wyjazd na blokadę jednoodstępową, czyli półsamoczynną, to uwaga, to znak, że jest to na bank powiązanie z następnym semaforem, czyli uwaga, na pewno teraz na pierwszej drodze przebiegu oraz na szlaku mogę jechać z największą dozwoloną prędkością, ale tak regulować prędkość, bo przy kolejnym semaforze, a skoro jest to semafor wyjazdowy, to przeważnie tym kolejnym semaforem będzie semafor wjazdowy sąsiedniego posterunku ruchu, no to tam wtedy ograniczamy prędkość do 100 na godzinę. Po dyżurny ruchu sąsiedniego posterunku ruchu już podał wjazd z prędkością do 100 km na godzinę. Ale uwaga, takie coś również może być w przypadku wyjazdu na czterostawną blokadę liniową. Czyli on nam mówi, że uwaga, spokojnie, możemy jechać VMAXa zawsze, bo przypominam, że na SBLC nie pokazuje sygnalizacja prędkości, tylko pokazuje ilość wolnych odstępów, więc jeżeli mamy w rozkładzie jazdy 4SS lub 4S, no to wiemy doskonale, że wyjeżdżamy na szlak wyposażony w czterostawną, samoczynną, wieloodstępową blokadę liniową i wiem, że mam tak jechać na spokojnie, bo mam dokładnie dwa odstępy blokowe wolne. Pamiętajcie, odstępu nie zaliczamy przy drogi przebiegu. Droga przebiegu to jest co innego. Odstęp to jest właśnie to, co jest na szlaku. Także pamiętajcie, takie coś może być. I zobrazowanie, zobaczcie, żebyśmy wiedzieli, to jest stan zasadniczy. No i uwaga, przy czterostawnej będzie takie coś. Czyli nie tylko mam, uwaga, wolną drogę na przebiegu i na pierwszym odstępie, ale również mam jeszcze wolną drogę na drugim odstępie. Tak mam regulować prędkość, aby właśnie ewentualnie zahamować, ale spokojnie o tym jeszcze powie semafor ze wskazaniami sygnału S5, czyli właśnie jedno światło pomarańczowe ciągłe. Szanowni Państwo, na dziś to koniec. Najważniejsze sygnały sobie powiedzieliśmy, czyli S1, S2, S3 i uwaga, w kolejnym materiale powiemy sobie o pozostałych semaforach świetlnych od S4 do SO, bodajże S13. Także spokojnie troszeczkę tego będzie, ale myślę, że już poznaliście, jak to się czyta. Na razie teoria, później fajny film nagrałem o praktyce, zresztą on już jest na YouTubie, ale spokojnie wszystko idziemy chronologicznie, zgodnie z naszą playlistą i tą listą, którą też macie w opisie. Sprawdzajcie, bo na tej podstawie będę chronologicznie wstawiał filmy. Także dziękuję serdecznie i do usłyszenia.